Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Europejscy i światowi producenci stopniowo wstrzymują sprzedaż samochodów w Rosji. Tego dowiadujemy się z rosyjskich mediów krajowych po rozpoczęciu wojny w Ukrainie. W szczegółach, zatrzymanie zostało zainicjowane przez grupę Volkswagen, ogłaszając tymczasowe zawieszenie sprzedaży w Rosji Audi, Porsche i Skody. W ślad za tym brytyjski Land Rover i General Motors również wstrzymały dostawy, a na rosyjski rynek trafia tylko te samochody, które od wczoraj są już w dostawach. Nie jest to więc tylko problem rosnących cen paliw. Konflikt między Rosja a Ukraina może mieć negatywne konsekwencje dla całej sceny motoryzacyjnej, począwszy od rynkowych niektórych marek w kraju, a skończywszy na dostawach etapów produkcji do członków Unii Europejskiej. W rzeczywistości, według Centrum Zarządzania Motoryzacja, CAM, producentami, którzy sprzedali najwięcej w Rosji w 2021 roku, byli Hyundai i Kia z około 380 tysięcy sztuk oraz Avtovaz, Lada, od 2017 roku. Część grupy Renault z 351 tysięcy sztuk, do których należy dodać pozostałe 212 tysiące pojazdów w sojuszu Renault-Nissan-Mitsubishi. Za nią plasuje się grupa Volkswagen 204 tysięcy sztuk, Mercedes 50 tysięcy i BMW 49 tysięcy. Wojna w Ukrainie, kto będzie w gorszej sytuacji ekonomicznej wśród marek samochodowych? Sankcje gospodarcze najmocniej uderza zatem w grupę Hyundai, sojusz Renault-Nissan-Mitsubishi i grupę Volkswagen. Ponieważ jednak znaczenie rynkowe Rosji dla Volkswagena wynosi zaledwie 2% w skali globalnej, według CAM negatywny wpływ na sprzedaż bezpośrednią, podobnie jak w przypadku BMW i Mercedes-Benz, można ocenić jako umiarkowany. Z drugiej strony, to Renault Nissan Mitsubishi będzie najbardziej dotknięte ekonomicznie ze względu na wysokie udziały w sprzedaży grupy, a zwłaszcza jej rosyjskiej spółki zależnej Avtovaz, dla której rynek krajowy jest rynkiem odniesienia i pochłania 90% produkcji. Niepokojący jest jednak inny fakt. Rosja posiada 34 zakłady produkujące samochody osobowe, ciężarowe, dostawcze, autobusy i silniki, które pracują głównie na potrzeby rynku krajowego, znaczna liczba 1,4 miliona pojazdów, ale które mają bardzo wysoka wartość importowa, 20 miliardów dolarów. Dlatego w przypadku sankcji z zagranicy łańcuch dostaw zostanie poważnie zatrzymany. Posted in ciekawostki wiadomości motoryzacyjne a WordPress Commenter Hello World.